Frez leśny przeznaczony jest do uprawy pasa gleby o szerokości trzydziestu lub czterdziestu centymetrów pod nasadzenia na powierzchniach leśnych pozrębowych lub porolnych. Frezem można skutecznie przygotować powierzchnię, na której rozproszone są gałęzie o średnicy do dziesięciu centymetrów. Zalety stosowania to bardzo dobre zmieszanie gleby na głębokości do trzydziestu centymetrów, dobre warunki wzrostu sadzonek, swoboda w regulowaniu więźby, oszczędność kosztów polegająca na pominięciu procesu rozdrabniania gałęzi przed pracą freza. Proste zasady regulacji urządzenia sprowadzają się do ewentualnych zmian głębokości pracy poprzez zmianę położenia korpusu urządzenia względem T U Z ciągnika. F L trzydzieści współpracuje z ciągnikami o mocy od stu dwudziestu, natomiast F L czterdzieści od stu czterdziestu koni mechanicznych. Oferujemy dwa rodzaje wymiennych noży roboczych z wkładkami z węglików spiekanych lub napawane.